Jesteśmy w Hiszpanii i poszliśmy oczywiście do McDonalda przetestować, co tu mają fajnego. I tak naprawdę to mało było rzeczy.
Bezglutenowy Big Mac. Tak jest.
Tak naprawdę <laughs> mało rzeczy, i których nie ma w Polsce. Ale na przykład pyszne fryteczki z serkiem i bekonikiem.
Tego nie ma w Polsce?
Nie ma tego w Polsce. Ale chyba we Włoszech to jedzą.
Nie, no jedliśmy już teraz, no.
Pyszne.
No dawaj, dalej, bo wchodzą już na samolot.
No dobra, ale ocena to jest 9 na 10. Pyszne. I wzięłam jeszcze burgera, bo to był burger potrójny ser, bekon.
Mac Extreme jakiś chyba się nazywał, tak?
Coś takiego, no.
Coś tam Extreme, no to musisz coś powiedzieć, czekaj.
Triple cheese.
Co jest napisane? Mac Extreme się nazywa, Triple Cheese and Bacon.
And bacon and mięso.
No i tutaj taki widzę ser wędzony. Seromierz.
<laughs> Dobry ten potrójny ser.
I przy tym ty chyba nigdy nie jesz burgerów z wołowiną.
Nigdy. Ale to jest dobre.
Widzisz? Wiesz przez co?
To jest seromierz?
<laughs> Dokładnie tak. Ale bezglutenowy Big Mac. Nie było mi dane zjeść Big Maca, nie wiem ile lat. Naprawdę też zdał. Zdał test. Smakuje. Lecimy.
Daję 8 na 10, dobry.